Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Klasycznie. Ja jestem KaMi i zapraszam was gorąco do oglądania. Moi drodzy, dzisiaj mamy taką ambitną i ciekawą rzecz. Zaniesiemy sobie niepotrzebne shulker boxy. Jak widzicie, mamy wszystkie kolory wełny i jasnoglas. Dlatego, że ostatnimi czasy awczę tutaj często, żeby zebrać jak najwięcej wełny, bo zaczynamy robić Spartę, którą, jeśli dobrze pamiętają starsi widzowie, mieliśmy w planach ją zrobić. Ale mam chamskiego laga, dobra, już się ogarnęło. Byłem tu ostatnio, uzupełniałem tutaj u nich, już wam pokażę, nożycze, nożyce. U każdej z sektorów już są nowe nożyce, bo już niektóre sektory nam przestały działać, no i nie działało to tak, wiesz, płynnie i fajnie. My mamy dzisiaj dosyć mocną misję pójść do naszego leju i zaczniemy robić design na odcinku. I jutro na najbliższym streamie o godzinie siódmej rano będziemy robić właśnie... kończyć design leja, kończyć design leja i grać w Counter Strike'a. Dzisiaj widzicie ten odcinek na YouTubie, więc myślę, że jakoś tutaj będzie fajnie to zgrane. Na razie musimy sobie podejść pod nasz, pod naszą pracownię, żeby wrzucić to wszystko. Te wszystkie shulker boxy niepotrzebne, bo mam już tam na dole w leju zaniesione po dziewięć staków z każdego rodzaju koloru, ale to już będziemy robić, tak jak mówię. Dzisiaj skończymy troszeczkę na odcinku i to jest taki odcinek tematyczny pod <clears throat> odcinek tematyczny pod ten lej. A następnie będziemy to już sobie robić na streamie, na spokojnie kończyć, żeby to ładnie wykończyć i robić pierwsze testy na live'ie. A tam mamy troszeczkę roboty, bo samego równania mieliśmy z około pięć dni równania żeśmy robili. Czujecie? pięć dni, żeby lej zobaczyć, ale zaraz zobaczycie, o co mi w ogóle chodzi, o jaki lej, bo to jest też bardzo ciekawe. Będziemy musieli to fajnie to przeplanować, żeby kolora, kolory nie pomieszać i żeby ten design ładnie wyglądał. Ale to za chwilę wam pokażę, jak to zejdziemy. Tu jest nasz lejk, który jest droperem a la Spartą. Tu będziemy sobie lecieć. No właśnie. <laughs> Nie kliknąłem ze spacji, sorki. No ale elytrę mamy, no to nie ciągnąłem ją do góry, no i spadłem, no i zginąłem, ale dobra. Jak widzieliście, ten lej kopaliśmy na streamach. Mieliśmy trochę przy tym roboty, ale już to dokończyliśmy i tam będzie właśnie w tym leju kolorowa wełna naokoło ścianek. Myślę ją zrobić takim szlaczkiem do samej góry, żeby to jednak, wiesz, bardzo ładne i bardzo fajne było. Właśnie, nie zrobiłem tak przedtem. Jak to zginąłem? Ej, no przedtem rozumiem, bo za szybko leciałem, ale teraz? Teraz włączyłem elytrę i zarobotyzowałem to, coś mi się tu nie podoba. Jeszcze raz. Jak to mówią? Do trzech razy sztuka. Trzeci raz musi się udać. Ale to niemożliwe, że ja teraz zginąłem. <laughs> Tak wiele razy tam wchodziłem, nie ginąłem praktycznie w ogóle, a teraz, moi drodzy, nie możemy tu w ogóle wejść. Okej.
I delikatnie trzeba zejść. Bo tutaj bardzo... A, dobra, przeżyłem. No i tak jak widzicie, mamy tutaj wszystkie kolory wełny po dziewięć staków. Ja wziąłem sobie to tutaj normalnie, żeby mieć tak w E Q. No i trzeba będzie to wypełnić design. Zaczniemy od jasnoglazu, żeby to było rozświetlone, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy co cztery kratki i to tak będzie szło naokoło, moi drodzy, do samej góry. Jasnoglaz też musimy zdobyć, bo też jest bardzo potrzebny do tego projektu. Bo jednak nie mamy jasnoglazu, mamy taką małą ilość, że to jest po prostu śmieszne, a jego potrzebna jest bardzo duża ilość, bo co czwartą kratkę będzie dawane oświetlenie. Moi drodzy, będzie to nie dość, że ładnie wyglądało rozświetlone, to jeszcze będzie tak ja zachowane, jak ja to chcę zachować, bo mamy cztery, osiem, dwanaście, szesnaście kra-, szesnaście kolorów wełny, czyli o cztery kratki wychodzi tak fajnie parzyście, żeby dawać rozświetlenie i... No i tak to przemyślałem, tak to przemyślałem, tak to zastanowiłem się nad tym lejem i tak to będziemy robić. Tylko wiecie, dzisiaj zaczniemy robić taki podstawowy wzór, jak to będzie wyglądać od samego dołu do samego go-, do góry. No to może być taki krótki odcinek. Raz, dwa, trzy, cztery. Może być dosyć krótki odcinek, ale za to na streamach będzie się działo, będziemy to wszystko wypełniać i jasnoglaz zdobywać, bo ale też zanim tu zaczniemy wypełniać, musimy iść do endu. Pół, do netheru, przepraszam. I troszeczkę jasnoglazu zdobyć. To się szykujcie, że na najbliższe streamy będziemy właśnie ten lej kończyć. Bo wzór, który mam w głowie, będzie właśnie taki, jak widzicie. Będzie taki szlaczek z każdego rodzaju wełny, całe te ścianki wypełnione. I to będzie szło naokoło do samej góry. Ciekawe, jak to a la droper będzie wyglądać, jak tu będziemy lecieć na dół i czy to będzie całkiem spoko, jak spadniemy, czy jednak na odwrót. Jestem tego ciekawy. Ale no cóż, mamy co robić, więc będziemy to działać. I myślę też takie luźne odcinki z prezentacji świateł na TikToku też robić, moi drodzy. Nie tylko takie odcinki dla was, ale jak skończymy jakiś projekt, no to chętnie bym popatrzył i porobił prezentację, jakiś fajny edit czy coś. Żebyście też wiedzieli, co się w tym świecie dzieje. Ale to tak jak mówię, wszystko mam w planach i wszystko będzie realizowane. A my nie możemy zgubić tego designu. W sensie musi dojść ko-, po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo jak zgubię, to będzie lipa. Lipa dosyć konkretna, a jednak to musi być ładne i... i dopracowane. Ładne i dopracowane, bo to jest dla mnie najważniejsze, żeby to było jednak dopracowane i ładne. Jasno-zielona wełna, proszę bardzo. Dajemy następny kolor. I moi drodzy, do was prośba, bo widzę, że wam bardzo się przyjął ten Minecraft, bardzo dobrze wam się to ogląda. Jeżeli macie jakieś propozycje budowli, coś dużego, żebym tutaj wybudował, nie przejmujcie się, walcie w komentarzach od razu na YouTubie. Ja chętnie to wybuduję, chętnie to razem z wami zrobię. Tylko musicie pisać, moi drodzy, propozycje na dole odnośnie Temat budowli. Co byście chcieli zobaczyć, żebym ja wykonał w moim skillu, w moim wykonaniu. Chętnie się podejmę wyzwania od widzów. I takie najciekawsze wyzwania, które wybuduję, to będzie nawet komentarz przypięty widza do odcinka. O, może jakieś widzowie mu wpadną, czy coś za to, że fajną, kreatywny pomysł nam dał. Ale to tak jak mówię, jeśli macie pomysły, macie chęci do napisania, co bym mógł nagrać, co bym mógł tutaj wybudować, no to sadźcie na dole. Ja mam tutaj jeszcze dużo projektów do nadrobienia, ale chętnie do tych dużo projektów do nadrobienia zdobyłbym jeszcze następne, żeby jednak nie zatrzymywać się z tym światem. Raz, dwa, trzy, cztery. Żeby jednak, moi drodzy, nie zatrzymywać się z tym światem i żebyśmy ładnie go rozwijali, cały czas to budowali. Znowu chamski lag. A to dziwne lagi, bo to na chwilę mój komputerek coś zaczyna mnie ścinać. Chyba się domaga czyszczenia, wiecie? Bo odkąd go mam, jeszcze go nie czyściłem, bo taką letką obawę mam go rozbierać. Jednak troszeczkę się cykam. Ale chill bomba, ja najwyżej go któregoś pięknego dnia trzeba będzie rozebrać i wyczyścić. No i moi drodzy, tak to będzie wyglądało budowanie. Nie będę chciał tak budować cały czas, bo jednak zanim myś, byśmy te wszystkie ścianki wyłożyli, to nam by za dużo czasu zajęło. Więc ja myślę... Otóż za daleko poszedłem. Ja myślę, moi drodzy, że będziemy to bardziej robić po każdy kolor po kolei. W sensie zaczniemy se z rogu i zaczniemy robić kolor naokoło, do samej góry. I potem zejdziemy na dół elytrą, następny kolor, następny kolor, następny kolor. I tak będziemy zbierać to do... Zbierać i wykładać. Do tego czasu, zanim to zrobimy, <clears throat> zanim to zrobimy, a, a my już doszliśmy do końca. No to akurat, jako że jest całkiem spoko minuta odcinka, no to pokażę wam, jakbyśmy to w sumie robili. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, znowu. Ale tu nie chcę mieszać w sumie koloru, bo pięć, no to będzie trzy kratki, to żeby się to fajnie zlało, no to dorobimy to tak. Okej. No i teraz, moi drodzy, ładnie, przejrzyście to wrzucić do shulker boxów, tak jak widzicie. Mamy tego multum. Ja tam też na dniach dużo awczyłem, żeby jak najwięcej wełny zebrać. Więc wełny nam nie powinno zbraknąć. Powinno nam wystarczyć i to jeszcze zostanie na następne projekty, a są następne projekty, to może sobie zaczniemy od czerwonego koloru. Zobaczymy, czy wyjdę z nim na samą górę, czy nie.
I wiecie, jeżeli to tak robimy, to to byśmy musieli teraz do samej góry właśnie w taki sposób chcę budować ten lej z tym designem. Polecimy sobie z tym na sam pierw, będziemy się spinać do góry. Zejdziemy na dół i, i skończymy ten odcinek. Dzisiaj razem z wami zaprojektujemy to, przemyślimy, jak to będzie szło, tak jak wam mówię, moi drodzy. No i na streamie będziemy to już na efekt końcowy wypełniać i przy najbliższym odcinku kolejnym tematycznym, który myślę właśnie zrobić go jakiś fajny i ciekawy, będziemy, moi drodzy, podejdziemy tu na chwilkę i wam pokażę wtedy, jak to wygląda finalnie. No i filmik na TikTokach też będę chciał wrzucić, ale bym ze spadł teraz. Jakbym spadł, to bym nie wiem, czy bym już tu elytrą wylądował. Ciekawi mnie, ile taki naokoło... A kurde. No jednak spadłem. Bardzo mnie ciekawi, ile nam wełny to pochłonie, zanim my to zrobimy, ale w sumie czy spadliśmy, czy nie, to jest ten plus, że możemy sobie po tej ściance wyjść. No to ten design ma swoje plusy. I tak, moi drodzy, z każdym kolorem ten na dole, który żeśmy zrobili design, ja wam tutaj zaprezentuję, co będę musiał tu zrobić. I tak będziemy musieli zrobić każdy kolor naokoło. Do samej góry. Każdy kolor osobno, jasnoglas to samo. Zaraz to nawet przeliczymy, ile jasnoglazu będzie potrzebne na jedną linię, ale widzę, że chyba dwa staki. Dwa staki jasnoglazu bloków, żeby zrobić jedną linię do samej góry, bo my jeszcze ciśniemy czerwoną wełnę, a wzięliśmy pełnego staka. Więc to już jest drugi stak. Tak, ze dwa chyba staki bloku powinno wystarczyć. To nie za dużo. Myślałem, że to będzie głębsze, że to będzie bardziej czasochłonne, ale tak dwa staki, jak widzicie, dosyć szybko to nam idzie energicznie. Jak się rozpędzimy na streamie, no to będzie to dosyć szybciutko zrobione. I to całe fajnie, że na przykład zrobiłem sobie to na bok i możemy sobie te schody zrobić i powoli to wypełniać. Nawet jak zrobimy jeden kolor, to zejść normalnie jak człowiek na tym. Nie szukać jakiegoś dropera albo z tym elytrą lecieć na dół, tylko normalnie sobie zejść jak człowiek w cywilizowany sposób i budować dalej. No nie wiem, czy tak dwa staki równe. Zaraz to sprawdzimy, czy ja tam w ogóle dojdę teraz do powierzchni. Bo cieszyłbym się, żeby dwa staki równe bloków jednak na jedną linię, bo idzie łatwiej wyliczyć, ile jasnoglazu potrzebuję, zamiast, zamiast tak chodzić co chwilę do Netheru, to w któregoś pięknego streama raz wejdziemy i będziemy cisnąć. Tak, dwa staki bloków, jesteśmy na powierzchni. Jak widzicie, tak to wygląda.
Tak to będzie, moi drodzy, wyglądać. Tak każdy kolor będę musiał zrobić naokoło, do samej góry, żeby to fajnie wyglądało. A jasnoglazu dwa, cztery, sześć... Czekaj, zacznijmy sobie od tego. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście staków bloków. dwa... Dwa staki, o kurczę, dwa pełne kół, osiemnaście staków bloków, żeby zrobić to na finał. No to wiemy, co na najbliższym streamie robimy. Moi drodzy, będziemy zbierać jasnoglas i tu nie ma, że to tamto, że boli, nie ma, że się nie chce. Musimy. No bo dwa nieco ponad staki bloków poszło. Ja się z wami żegnam, moi drodzy. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Bardzo chciałem razem z wami na YouTubie ten design zacząć, pokazać wam, jak to będzie do samej góry wyglądało. Dlatego, że dzisiaj wjeżdża ten film nawet teraz. Wchodzi na YouTube'a i widzimy się na TikToku. Widzimy się, moi drodzy, na TikToku rano, gdzie będziemy tutaj kończyć to na finał i będzie wszystko pięknie, ładnie szło do przodu budowla. Tak więc cóż, żegnam się z wami, trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach na tym kanale. Siemaneczko.